Witam ponownie. Po zaprezentowaniu gołębi Flora Vervoorta, które wysyłam do pana Józefa i pana Marcela, zaprezentuję mojego zwycięzcę z lotu Ostenda osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Na słonecznym gołębniku najlepszym okazał się gołąbek trzyletni dziesięć pięćdziesiąt cztery, który już po raz trzeci powrócił z Ostendy osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Już jako roczniak odbył ten lot, dwuletni i teraz jako trzyletni powrócił jako pierwszy. Gołąb był na pełnym piórze, na pełnym skrzydle. Do tej pory ma odnowione dwie lotki pierwszego rzędu. Tutaj na lewym skrzydle już rzucił trzecie piórko. Teraz dwa tygodnie odpocznie, by uczestniczyć w kolejnym locie długodystansowym. Jego partnerką jest samiczka niebiesko-pstra linii Super Crack Cruzon. Z porad hodowlanych chciałbym wspomnieć o intensywnym trenowaniu gołębi młodych. Moje gołębie młode tego wczesnego lęgu odbyły już dziesięć lotów treningowych, począwszy od oko-, z okolic Gołębnika do osiemdziesięciu sześciu kilometrów. Ostatnio trzy razy po kolei siedemdziesiąt kilometrów z okolic Bolesławca. I te loty będę kontynuować. Dzisiaj przeleczę prewentywnie gołębie afinewem. To jest szczepionka, którą się podaje do wody na pomór rzekopy, rzekomy drobiu. To zastosuję z polecenia lekarza weterynarza. Ma to na celu uodpornić na choroby wirusowe. Wcześniej gołębie młode były dwukrotnie zaszczepione salmowirem. A teraz z bliska poglądamy młode gołębie gotowe do wysyłki. Życzę udanej dalszej części sezonu lotowej, lotowego i zapraszam do oglądania moich filmików. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.
I fall Short of what was your expectations. I tried so hard to stand my ground. I'm sick with all of the sorrow and pain I've caused you. I never meant for this to be.
Witam, trzynastego lipca dwa tysiące piętnastego. Wysyłka gołębi dla dobrych hodowców. Dzisiaj przygotowałem grupę Vervoortów. Pierwsza grupa pięć plus jeden gratis w cenie osiemset złotych przygotowałem dla pana Józefa z Opola. W Opolu jest dosyć ostra konkurencja, dlatego też trzeba tam przygotować gołębie szczególnie dobre. Ten Vervoort pochodzi z samiczki, która pięć razy była pierwsza na słonecznym gołębniku. Samczyk natomiast jest oryginalny Flor Vervoort. Z tej pary również przygotowałem samiczkę. Te gołębie wyróżniają się szybkością powrotu, jak i wolą powrotu. Do nich dodaję również parkę tutaj gołąbków Flor Vervoort, ale już oświeżone Józefem van Limpem, czyli B. Clark. Te gołębie oświeżą linię Flora Vervoorta. Linia Fineke pięć tysięcy często daje gołąbki z fenotypu podobne, czyli strzałka koło oka i gdzieś ukryte białe piórko. Te gołąbki są dwudziestoczterodniowe. Już samodzielnie jedzą, ponieważ wcześniej daję do celek lęgowych miseczki gliniane, w których podaję karmę i już naśladując rodziców samodzielnie jedzą. Drugim hodowcą, który zapragnął gołębie linii Flora Vervoorta, jest Marcel z okolic centralnej Polski. Tutaj również przygotowałem ciekawą grupę niebieskich gołąbków. Linia Flora Vervoorta, typowi sprinterzy. Linia Burżman, również gdzieniegdzie trzeci pas. Dribander. Takie gołębie miał Gust Hofkens, który również zabazował na gołębiach Jansen. Gust Hofkens był mistrzem również średnich dystansów. Do tego stopnia wygrywał, że później miał trudności z wkładaniem gołębi, ponieważ gdy przychodził z gołąbkami do punktu wkładań, inni hodowcy odchodzili, nie chcąc z nim zgrać.
Taka mentalność do dzisiaj pokutuje. Hodowcy są wściekli, że ktoś posiada lepszy materiał hodowlany. Nie koncentrują się na sobie, natomiast dokuczają innym i stąd ich mierne wyniki. O, również prześliczny gołąbek Flora Derworka. Za chwilę opowiem chwilę o locie z Ostendy, jak również zaprezentuję z bliska gołębie młode. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.